Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim wy sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. To jest bardzo ważne, żeby sobie uświadomić, że nigdy i w żadnym wypadku Jezus nie dopuścił na nas możliwości sądzenia bliźnich. Nie mówię oczywiście o sądach państwowych, które mają obowiązek osądzić przestępców. Mówię o naszych osobistych, prywatnych relacjach z innymi. Bardzo często przychodzi nam do głowy powiedzieć sobie, ten zachował się głupio, ten zachował się źle, ten powinien postąpić zupełnie inaczej. Ale prawda jest taka, że nie mamy żadnej świadomości o intencjach, ukrytych przyczynach działań, zachowań, sposobów bycia ludzi wokół nas. I ponieważ nie wiemy, to nie mamy prawa sądzić. Tylko Bóg zna serce człowieka. Do zobaczenia jutro.